W Zbąszyniance już po raz czwarty rozegrany został turniej piłkarski Trójek Rodzinnych. Do turnieju zgłosiły się dwadzieścia dwie rodziny, które same deklarowały chęć gry w grupie zaawansowanej lub niezaawansowanej. W grupie zaawansowanej wystartowało dziewięć rodzin, a zawody rozegrano systemem każdy z każdym. Po raz trzeci najlepszą okazała się rodzina Fleischerów przed Skotarczykami i Borkowskimi. Zwycięzcy zagrali w składzie Przemysław Fleischer, Krzysztof Fleischer, Krzysztof Woźniak i Daniel Woźniak. Wśród trzynastu zespołów niezaawansowanych eliminacje przeprowadzono w trzech grupach, z których osiem najlepszych zespołów awansowało do dalszego etapu. Rundę zasadniczą rozegrano systemem brazylijskim, czyli druga przegrana eliminuje zespół z dalszych gier. W półfinałach spotkały się rodziny Lisków, Fraszów, Gasemów i Zboralskich. W meczu o złoty medal spotkały się rodziny Zboralskich i Lisków. Spotkanie finałowe zakończyło się wynikiem zero do zera. W rzutach karnych o jedną bramkę skuteczniejsi okazali się goście z Nowego Tomyśla, czyli rodzina Lisków. W meczu o trzecie miejsce Gasemowie zwyciężyli Fraszów jeden do zera. W składzie rodziny wicemistrzów był Adrian Zboralski, inicjator rodzinnych rozgrywek.
Odbywały się y, turnieje w kosza, w tenisa, a nic nie można było z piłką nożną. Dopiero teraz od niedawna jest nawet piłka, y, Liga Halowa Zbąszyńska, jest również zakładowy turniej w piłkę nożną na hali. To są trójki rodzinne. Znaczy jeszcze będziemy chyba do tego dążyć, żeby, żeby termin był inny, bardziej dostępny, bo jest sobota, nie wszystkim pasuje, muszą iść do pracy.
Większość rodzin uczestniczących w turnieju bierze systematyczny udział we wszystkich rozgrywkach. Każdego roku pojawiają się też nowe drużyny chętne do wspólnej, aktywnej zabawy.
Fajnie jest, że rodziny znajdują czas, żeby w wolne popołudnie i w sobotę praktycznie całą przyjść i sportowo spędzić swój czas. Mamy tutaj same rodziny, że tak powiem, bliższe lub dalsze, ale jednak udowodnione koligacje rodzinne są.
Sędziami zawodów byli Przemysław Woźniak i Janusz Połomka.
Bardzo mało fauli, dużo bramek, gra fair play. Wszystkie zespoły zadowolone, zwycięzcy i pokonani.
Najmłodszym uczestnikiem turnieju był sześcioletni Jakub Gasem.
A powiedz, jak dzisiaj, dzisiaj grało? Występowałeś w trójkach rodzinnych. Tata z tobą grał, kto jeszcze grał?
Wuja Arek i wuja Marek.
I powiedz, strzeliłeś jakąś bramkę?
Tak.
Ile?
Jedną.
Organizatorem zawodów był Uczniowski Klub Sportowy Olympus i Zbąszyńskie Centrum Sportu.